Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Jest 8 rano. Już jestem po zajęciach, po prowadzeniu jogi. Jestem śpiąca i głodna. W sumie to bardziej głodna niż śpiąca. Tak się zastanawiam. Zawsze w te piątki jestem śpiąca. Prowadzę zajęcia o 7. I w sumie pierwszy raz pomyślałam, że zamiast jeść śniadania, to wypiję kawkę i zjem batonika. I faktycznie nie jestem aż tak śpiąca jak zawsze, przez to, że wypiłam kawę. Ale problem pojawił się taki, że czuję głód już tak w środku zajęć. I to jest niedobrze. To w ogóle najgorsze uczucie. Ćwiczyć tak, jak czujesz głód. Niemiłe. Więc co? Więc jadę teraz do domu zjeść śniadanko. Dzisiaj nawet przyjechałam rowerem, bo jest ile? 7 stopni, 6, coś takiego, więc nawet cieplutko. No i dzisiaj wy decydujecie o moim dniu tak naprawdę. Czy ja dzisiaj zostanę w domu, czy ja gdzieś pojadę, czym ja pojadę, gdzie ja pojadę. Jeżeli pojadę, zobaczymy, co tam <laughs> będziecie głosować. Dawno nie robiłam takiego challenge'u, takiego dnia. W sumie tak mi się podobało ostatnio, jak decydowaliście o moim dniu. Do domku jeść. Czy mam dzisiaj zostać w domu? Spędzić dzień w domu, czy nie? Mi się wydaje, że moja twarz stała się taka jakaś okrągła. Dieta, Lila, dieta. Och, lubicie głosować, widzę. Oj, lubicie. Lubicie ten challenge, co? Widzę, jak was dużo głosuje. I ostatni raz, jak robiłam też. No to jest w sumie, ja też bym... Jakbym widziała, że ktoś tak robi, na kogo tam obserwuję, no to też bym głosowała. To takie ciekawe, nie? Że macie wpływ na czyjeś życie, <laughs> na czyjś dzień. To jest dopiero władza. <laughs> Ale pusto. Mam wrażenie, że cały czas w sumie tak pusto jest. Otwórzcie już to, już skończcie z tą pandemią. Koronawirus, idź sobie już gdzieś, nie wiem, gdziekolwiek. Już mamy dość ciebie. Naprawdę.
Zapomniałam kupić croissanta. Chciałam croissanta. Dieta, Lila, dieta. Dobra, śniadanko. Zamówiłam nowy ten plakat. Jeżeli nie widzieliście na Instagramie, zaraz wam pokażę. Kiciu? No to ty. Witaminka. Magnes. Dobra, zjem i zobaczę, na co tam zagłosowaliście.
I'm not sure if that.
<clears throat> Okej, patrzymy, co tam mamy. Na dworze, 57% na dworze. Kiciu, nie gryź tego. No dobra, tak myślałam. Chociaż w domu też mogłabym posiedzieć. Teraz pytanie, czym ja mam pojechać? Czy rowerem, czy transportem publicznym i pieszo? Patrzymy, na co tam zagłosowaliście. Co? Na tramwaj pieszo? Dlaczego? 56% na pieszo i tramwaj. No tego się nie spodziewałam. Myślałam, że rowerek wybierzecie. Przecież mnie znacie. Wiecie, że lubię jeździć rowerem. Niepoważnie, moi drodzy. To już jest niepoważne. No dobra. A teraz musimy wybrać lokalizację. Albo Rusałka, albo Malta. Boże, wy sobie nie wyobrażacie. Coraz bardziej mi się chce spać. W ogóle nie mam siły. Naprawdę, coraz bardziej nie mam siły. Dobra, zobaczymy, gdzie <laughs> mam iść. Malta! To dobrze w sumie. Malta, 59%. Nie wiem, czy słyszeliście, czy do Polski doszły wiadomości o zamku Putina. Jest taki opozycjonista w Rosji, Nawalny. On prowadzi takie śledztwa w sprawie tego, jak politycy kradną pieniądze w Rosji. I on przeprowadził takie śledztwo na temat Putina. I się okazało, że on ma zamek w Gelendżyku. Po prostu nie da się tego opisać. Ja wam obowiązkowo podeślę tu ten filmik i też będzie link pod filmikiem. A filmik jest po rosyjsku oczywiście, ale są angielskie napisy. Zobaczcie chociażby sobie przewincie, co jest w tym zamku i Jak bardzo on jest olbrzymi, ile to wszystko kosztuje, jak to wszystko wygląda. Po prostu przerażają takie rzeczy, szczerze mówiąc. To nie jest zdrowy człowiek, który buduje sobie coś takiego. To nie jest zdrowy człowiek psychicznie. To przeraża, że on ma tyle władzy, ten człowiek. Tak samo jak Łukaszenko też. Chory człowiek, który ma tak dużo władzy. Dlaczego nasz świat tak wygląda? A może ja w ogóle teraz zrobię drzemkę? Jest dopiero 10:00. Chociażby godzinkę pośpię. Będzie lepiej.
2 hours later.
Dzień dobry po raz drugi, moi drodzy. Piję kawkę i wychodzę. To była niezbędna drzemka. Naprawdę niezbędna. Teraz czuję się dużo lepiej. O Boże, nienawidzę to uczucie, wiecie, kiedy chce się spać, tak bardzo chce się spać, jest tak wygodnie i cieplutko i chce się siku. I chce się siku i trzeba wstać. Jakby mi się nie chciało siku, to mogłabym jeszcze spać. Nie, no z pół godziny jeszcze bym spała. Ale dobra, dość narzekania. Słońce świeci i u nas małe zmiany, moi drodzy. Bo koniec końców postąpiliście rozsądnie <laughs> i zagłosowaliście na rower. Proszę bardzo, 53%. Ja nie mogę tego faktu jakby pominąć, tak? Wszystko zostaje. Tu na dworze, tu rower i Malta. Pachnie wiosną. Słońce, witamina D. Może jednak dobrze, że zagłosowaliście na dwór. Po pierwsze, jak jest super wrócić na rower w dobrą pogodę i ze słońcem. O matko. A po drugie, pierwszy raz widzę wysuszoną Maltę. I wiecie, co pomyślałam? Może ja znajdę swoją deskorolkę, która mi spadła z pomostu. <laughs> To by było zabawne jakby. Albo nie, no bo tam jest taki piach, pewnie już jest pod piachem. Ale ile jest butelek w ogóle, jak jest brudno, ludzie są w ogóle... Nie szanują przyrody. To jest przykre. Wiem, że tu nie mogę jechać, ale szukam pomostu. O, chyba go widzę. Jak myślicie, jaki jest procent, że go w ogóle zobaczę, że deskę w ogóle zobaczę? To nie było wcale głęboko. Tu mi spadła. Deska! Może ją ktoś już znalazł. A to wysuszają co roku?
Jeżeli co roku, to na pewno ktoś ją znalazł już. Był taki fajny, to był mini longboard. Mini longboard. 2 lata temu to było? Fajerwerki jakieś, proszę bardzo. Boże, co ludzie tylko nie zrzucają. Nic nie widzę, nic nie widzę. Zabawnie, nie wiedziałam, że tu jest tak niegłęboko. Deski nie ma. No teraz to jest brzydko bez tej wody. Nic nie powiem. A po co oni to robią? Czyszczą? Czy co? Brakuje mi nart strasznie. Chciałabym pojechać. Już nie byłam 2 lata chyba. <gasps> Jakie on ma brudne plecy! On nie ma błotnika i wszystko mu leci na plecy. A, biedny. Bardzo dziwnie tutaj z tym parkiem się dzieje. Wake Park. Tutaj jest Wake Park, gdzie można jeździć na takich boardach, pływać. To było jakby na wodzie to trzymało się, no bo to było takie wysokie, wiecie, takie piętrowe. Jak moje łóżko. <laughs> W 9 metrach. <laughs> To było piętrowe. Może to się trzymało na jakiejś takiej... To pływało? Takie... Dziwnie. Taki apokalipsis troszkę tutaj. Patrzcie, co znalazłam. Co znalazłam, proszę bardzo. Op, op. Tu można się chwycić i pojechać. Albo i nie. Coś zablokowane. Szkoda. Oktawia. <laughs> Czyli to jeździ. Raczej nie. Szkoda, fajnie by było tak sobie. Fiu, jak Tarzan. Kolejne pytanie, moi drodzy. Kolejne pytanie. Jest godzina 2. Mogę jeszcze do Irki w sumie pojechać. Zobaczymy. Zadam wam pytanie, gdzie ja mam pojechać. Tylko że Irka jeszcze o tym nie wie, ale <laughs> zaraz się dowie z moich stories. Ale jestem zabawna, sama z siebie się śmieję. Taka zabawna, no po prostu. Comedy, comedy club po prostu. Nagrywałam TikToki, chyba już minęło 10 minut. Tak, i Irka już zaczęła <laughs> komentować, bo ja ją oznaczyłam. A kto cię zapraszał? Decydujecie i tak wy, a nie Irka. Do Irki!
Teraz muszę do niej zadzwonić. Irka zaznaczyła do domu. Zaraz nie odbierze. Dam wam znać, jak mi oddzwoni albo odpiszę, bo mam mało baterii. Kurczę, zamówię sobie dzisiaj tą baterię od Canona. Jednak do Irki. Jednak pojechałam do Irki i kupuję bajgle. Chciałam u was zapytać generalnie, czy chaczapuri, czy bajgla na przykład kupić. Ale tak bardzo chciałam bajgle, że nawet nie będę was pytać. Nie, chcę bajgla. Dawno nie jadłam go. Są tu pyszne, przepyszne bajgle. Dieta, Lila, dieta. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, mój koczek. I jestem w domu, moi drodzy, jestem w domu. Będę zaraz ładować baterię. Online trening za 10 minut. Chciałam was pytać, czy robić dla Asi, mojej podopiecznej, trening oszczędzający czy katujący, ale to i tak nie ma sensu, bo i tak będzie trening oszczędzający. Tak już jest ze mną, tak już się trenuje ze mną. Ładujemy się. No dobra, ale chciałeś cardio dużo, nie? Jaki tętno? Dobra, druga seryjka. Przed kolejnym pytaniem muszę wam opowiedzieć małą, krótką historię. Moje przyjaciółki wybierały za mnie pary w Tinderze. TikToku. Trafiło się trzy pary. Trzy. Pytanie brzmi następująco. Czy mam do kogoś z nich napisać, czy nie? Jeszcze jedno pytanie. I niech to już będzie ostatnie pytanie na dzisiaj, bo dzwoniła do mnie Nastia i nie wiemy, czy wychodzić na spacer, czegoś się napić, czy zostać już w domach i nigdzie nie iść. W sumie jej się za bardzo nie chce i mi się za bardzo nie chce, ale no jak już dzisiaj jest taki dzień, no to co, no to skorzystajmy z tego, no nie? I niech ludzie zadecydują. Muszę napisać do kogoś z Tindera. Oj, nie lubię ten Tinder. No co, patrzymy, czy ja gdzieś dzisiaj idę? O Boże, obawiam się, że zagłosowaliście na to, że mam gdzieś iść. O Boże, ja nie chcę nigdzie iść, ja jestem zmęczona, ja chcę spać, ja chcę spać. Proszę, nie róbcie mi tego, nie róbcie mi tego.
84% na iść, na wychodzić. Pasował taki kolor. Ale kolor super, no. Widzicie, jaki kolor? Kolor. Super, nie? Chcę taki kolor. No dobra, co? Dzwonię do Nasty. Na jedno, na jakieś jedno coś. Na jedno piwko, winko, nie wiem. Nie chcę dużo pić. I tak, moi drodzy, ja lecę, to już praktycznie jest koniec vloga. Tylko jedno piwko. Pa, pa.
Wait until way past midnight just to catch me up when I come home.